Siema, to ja, hahafilip i ze mną jest Sylwek sto pięćdziesiąt. Przywitaj się. No. Przywitaj się.
Zaczyna się. Cześć.
No i gramy sobie Survival Games. Yy,
Skrzynki są poblokowane, nie mogę otworzyć. Mam żelazny miecz.
tylko te na górze. Ja mam tylko rybki.
O, ja mam dużo.
Uuu, ale ja wiem, gdzie jest skrzynka, zobaczymy, co tam będzie. O kurde, już można się bić, to niedobrze. Jest, przynajmniej mam miecz.
Nie no, zabił mnie, bo miałem klatkę. No to mnie już nie ma.
A to nie fort. Będziemy tutaj biec, tak? Może kogoś zabijemy?
No to czek. O!
O, dobra.
A dlaczego wy wszyscy spaliliście się?
<laughs> Nie wyszło to za dobrze, ale nagrywamy dalej i bijemy na jakiś inny S G, tak?
No, a dlaczego wy się spaliliście?
E, no bo jakiś <laughs> koleś mnie wepchnął z ironowym mieczem.
Aha. Dobra, chodź na jedynkę.
Okej.
Ja już jestem. O, też jakaś mała chyba.
No to też nie jest dużo.
Co to są za przyciski tam? Grałeś?
E, to możesz sobie kupić bonusy jakby za kasę na tym serwie.
A to ja mam zero zero kasy.
<laughs> To słabo.
Tutaj też są y, zamknięte skrzynki?
Tylko to na górze jest zamknięte, to, to były skrzynki V I P.
Aha. To czyli te cztery naokoło...
Dobra, dobra, zaczynamy, zaczynamy.
Te cztery naokoło są działające, tak?
Tak. Tak, tak właśnie.
Trochę głupie.
dziesięć, dziewięć, osiem, siedem.
Ja lecę na, ja lecę na skrzynek z drugiej strony.
Okej. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Okej, ciśniemy. Mam złote buciki.
Nie mam miecza. Gdzie ty?
Za tobą. Ja mam, mam dwa złote, dwie pary złotych butów, łap. Gdzie ty jesteś?
Miecz masz? Bo urwało cię.
Nie mam.
Na pewno na górze coś będzie.
Mam jakieś... Mam jeszcze strzały jakieś. Bigo, bigo!
Perło rzuciłem, jakby co jestem na drugiej stronie, na drzewo się wspinam.
Bigo, bigo!
Kogo? Jak, jak ja jestem...
Obok tam nas tak biegł.
Jak ja jestem na drugim końcu mapy.
Wow, ale mi się udało.
Widzę skrzynkę.
O kurde, o kurde, źle, źle, źle. Uciekać?
Pusta.
Pff. Lol. Ale mała mapa, weź.
No strasznie mało.
O kurde! Już nie bije, już nie bije, tak, uciekaj, uciekaj!
A mnie jeszcze nie, ja sobie chodzę.
No dobra, znowu padłem. A teraz naparzajcie oczy moim pro E Q.
A ja nie wiem, gdzie to są skrzynki.
Moim pro E Q na tym serwie. Tam na jakimś drzewie było.
No na drzewie widziałem właśnie. Już poszedłem po nią, ale była pusta. Możesz tutaj na speca wbić?
Na co?
Na takie coś, że latasz po prostu sobie i mnie widzisz.
E, no właśnie tutaj chyba tego nie ma.
List. Nie można wpisać list. To jak mam sprawdzić, ile osób jest?
Można pisać S G list chyba.
Uciekam. Ma cały full y, set tego. Mm, no, cały full set ma. I drewniany miecz. Mhm, fajnie. Teraz na jaki? Na jej dwójkę może?
Ale jaki set?
Y, set y, z tego. Dwójka nie działa, bo jeszcze jest... Y, jak się nazywa? Mm, ze skóry.
Dawaj na osiem. Na osiem.
O, działa. O, to jest miasto, tak?
E, no chyba tak. O. Ho, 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 ho. <laughs> Wpisałem. Wpisałem już. Dawać, dawać. Bo połowa serwera gra na freebuildzie. <laughs> Ale się... Ale się fajnie zbugowałeś. <laughs> Oj, nie radzę. Na jakiś, in, na jakiś inny tego. Na jakąś inną arenę. S G join.
To się ciesz. Ej, nie działa znowu tego. Yy, no wiesz.
Znowu się zbugowałem.
<laughs> Jesteś? <laughs>
Jestem, jestem, rozwalam klocek.
Też będziemy rozwalać klocek. <laughs>
Raczej lawa też. Chyba to rozwalę.
Dawaj. S G V i ciśniemy. Albo nie, dobra, na innej.
Dobra, wpiszę zrobię skrzynek
Jak mam wpisać? Jak mam wpisać?
S G
No właśnie nie działa. O nie.
S P
O, jest już trzecia osoba.
Z.
Czwarta. E, skąd on ma diaksa w ręce? Skąd on ma diaksa w ręce? Niki siedem dwa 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 dwa.
Chodź na szóstkę.
sześć. Dobra, jeszcze raz na szóstkę. No nie! No kurde! Znowu mnie zbugowało i, i zrespiło. No tak, ale, ale mnie zrespiło pod mapą.
No to fajnie.
No niezbyt.
Tylko sześć osób, siedem. Wtedy będzie mi mógł zabić.
No i nie, nie mógłbym nawet wygrać. <laughs>
To już dam kiedy indziej z lecę z lewej, a ty z prawej i następne skrzyni
No ja raczej... No ja raczej też tak.
O, się
Okej, okej, już dwadzieścia sekund.
dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. O, ja też mam laga. Ja też. Będziemy się na łapki bić.
Tutaj zbroję,
No wiem, wiem. No niestety. Dobre, dobre. O kur... Kurde, nie! No. Jestem na siódemce, jak co. No tak, no, ale no wiesz. Dobra, to, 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 to będzie ostatni... Yy, siódemce, ale lepiej nie wbijaj. Dobra, kończymy odcinek. Możliwe, że zrobimy drogi, ale dobra, no to narka.